Mister Żelazny poszedł? Wraca, wraca, wraca. Słuchajcie, no nie moja wina, ja nic nie poradzę, ta gra tak wygląda, no. Ukrywanie się, nie patrzenie w oczy Zenkom, Zbyszkom i, i... No i pozostałym. Nic nie poradzę, że to tak... Kolega chyba już powinien sobie pójść. W życiu bym stąd teraz nie wyszedł. Teraz i owszem, ale... Jedno jest pewne. O! O nie! Trzeba było biec! No tak, no, można się było tego spodziewać. Fuck this! O Boże, trzeba było biec. Jezu, jeśli są już jakieś trzask... Nie, nie. Kawał drogi. W sumie mam wylane, biorę piłę i spierdzielam. Ale nie, no teraz nie będzie tego. Spieprzyłem, kurde, goniłby mnie tam. No tak co? Jajco. Fuck, fuck. Dobrze, że przejrzałem szafę. Sztylet może się przydać. No ja bym tu biegł i bym wtedy wszedł i o, że gonił mnie Zbyszek, jestem ekstra. No to nie, ale ja musiałem się schować, ja musiałem wejść za tą. Zbyt miła muzyczka. Podejrzane.
Coś tu musi być. Dobra. Nieważne. Na razie nie ogarniam. Wielka brama do innego świata. Boże, moje oświetlenie jest żałosne. To już tak lepiej widzę. Jedyna droga prowadzi na schody. A owe schody prowadzą do Zbyszka. To na pewno czeka na mnie śmierć. Śmierć to... O fuck, patrzcie jaki ten. Kurde! Ale coś tępy. Jasny gwint. Laudanum jest dobre na wszystko. Wpiszcie sobie w Wikipedię laudanum. Ha. Dobra, jak najbliżej tego, będzie łatwiej. O nie! Nie, tu przeszkadza... No! Ekstra, brawo. Tak będzie w nieskończoność. Nie mam już laudanum. Szlak mnie trafi. Ale będę kończył odcinek i zrobimy to w następnym. Szalony przeskok. O, to byłby dobry pomysł. No, to jest dobry pomysł. Dobra, spróbuję to przejść. No, jak tam przeskoczyć? To nie jest możliwe, naprawdę. Fuck! Kamień, weź wypieprzaj. A. No nie ma bata, no nie wyjdę stąd.
Finally, you have arrived.
Coś mi tu nie gra.
My name is Gordon, and if you haven't noticed, I helped you to get here. And now, I was hoping you could help me.
Nie bardzo.
God of Discord holds my soul here until the sacrifice is complete.
You will need the sacrificial tools to finish the ritual. The ritual knife to remove my heart, and the bone saw to remove my head. Once you remove my
Mam nóż. I mam też miecz.
head, place my heart on the altar.
<laughs> Piłę.
This won't please the beginner war, but it will banish him and his creatures. What? What? You already have both tools? Wonderful news. Hurry, hurry, finish the ritual. Don't worry about my pain. I've suffered enough. Please, end it.
Dobra, zróbmy o to, co to, o co koleś prosi. Ej, chyba ja nie muszę tym. Wyciągnęliśmy jego serce, ale jazda. Oho. Uhu, ho, ho, ho. Ekstra. Co to jest? Hmm, serce. O, miło. A gdzie głowa? I w ogóle co ja mam zrobić teraz? Najchętniej bym skoczył. Hmm. Rozbiję mu jeszcze ref. Dobra, nie przesadzajmy. Chyba możemy wrócić. Wiedziałem. To było normalne. No, kto by pomyślał? O, i teraz trzeba tutaj serce chyba jego wcisnąć. Jeśli dobrze myślę. Cholera! Do kogo mam iść? Wow! Ale jazda! No nie wiem, co się dzieje, nie ogarniam. Coś się chyba zawiesiło w ogóle wyjście może. Czekajcie, wezmę moją miksturę zdrowia, bo nic nie widzę. Ale to i tak mi nic nie dało. Fuck! Dobra, co tam mam to w dupie. Podejdę do niego, może on ma mnie zabrać czy coś. Może on jest dobry. A może to jest ten Bóg cały. Gdzie on jest?
Można się było tego spodziewać. Czyżby to koniec? Czyżby to było już wyjście?
Eugene ran for miles, ran until his legs nearly gave out. Once he thought he was far enough, he stopped and looked back at the temple. He heard no more screams of terror in his ears, but in his mind, he thought he heard Gordon's voice. Thank you, my friend. Thank you.
Epic. Chyba ratowaliśmy kogoś, jak zwykle. Nie ma to jak dobry koniec amnezji. Yeah! Dzięki ci, dzięki ci Ninja Samurai. Thank you very much for uh, this awesome map. I'm really uh, sh I, I have re really shit on my pants. Ach, te rytualne dźwięki. Nie no, kurde, to była najlepsza mapa, w jaką grałem chyba. W każdym bądź razie... W każdym bądź razie muszę coś zjeść, bo zgłodniałem. Grając w to schudłem dziesięć kilo. Tak, to by było wszystko. O, dostałem jakiś kod. Tyr dwa dziewięć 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 dwa dziewięć dziewięć dwa dziewięć dziewięć. The end! Dzięki za oglądanie tego z tej serii. Komentujcie, subskrybujcie, kciuków w górę nie żałujcie i do zobaczenia w kolejnej serii Cryostasis, mam nadzieję. Także do usłyszenia. Na razie. Awesome and epic. Haha.